Dziś opowiem Wam o grze, która przejechała mnie jak walec albo pociąg. Pociąg chyba cięższy. No zasadniczo Train Rush. Jak widziałeś, drogi widzu, wcale dzisiaj prosto nie będzie, ale postaram się taką lekką stópką przeprowadzić Ciebie po tym tytule, nie ciężkim ekonomicznym, żebyś wiedział, czy ta gra warta Twojego wsparcia jest. No właśnie, ponieważ jest to prototyp, który będę oceniał, więc pewne rzeczy trzeba będzie brać jeszcze przez palce. Natomiast jest to prototyp, który za chwilkę powalczy, drogi widzu, o Twoją portfelową miłość na platformie GameFound razem z innymi tytułami i czy wesprzesz, czy nie, no to być może ten materiał Ci pomoże. Train Rush jest to ciężka gra ekonomiczna, wokół której nawet mamy pewną fabułę, ponieważ pociągi nie wzięły tutaj się z niczego. Gdyż mieliśmy w tym alternatywnej wersji rzeczywistości surowiec, który właśnie odkryto, czyli węgiel, o którego trzy państwa, które są wokół, bardzo szybko się potłukły. Skończyło się to jakimś pokojem, ale teraz państwa postanowiły zbudować sobie jakieś koleje, dzięki czemu taka jedność gospodarcza ma spowodować, że nie będziemy się tłuc, wszyscy będziemy wzrastali na równych, sprawiedliwych zasadach. <laughs> Skądś to znamy. Tak czy inaczej, bardzo szybko spowodowało to to, że poszczególne państwa, ale również prywatne firmy zaczęły instalować a to w państwach jakieś takie agendy, żeby wyciągać informacje, żeby po prostu decyzje były po ich myśli, tak żeby jak najwięcej na tej sprawie zarobić. Czyli w pewnym sensie bierzemy udział w wojnie ekonomicznej, w której pociągi będą odgrywały między innymi główną rolę. No i tutaj pojawia się fakt zrozumienia tego wszystkiego, czyli zasad. Jeśli chcecie w ogóle do tej gry przysiąść, będziecie musieli przeczytać około 60 stron instrukcji, więc mało to nie jest. Jeśli mielibyśmy ocenić tę grę pod względem ciężkości, no to bardzo proszę, mam sobie taki serwis Board Game Geek się nazywa i tam mamy na przykład taką grę jak On Mars, która jest oceniona tam na poziomie 4,67 na 5 pod względem ciężkości, czyli dosyć ciężko. Wiedzą to wszystkie osoby, które w tę grę grały. Na drugim miejscu umieścilibyśmy sobie Tekenu, tam jest ona oceniona pod względem ciężkości 4,07 i na trzecim miejscu, żebyście mieli skalę porównawczą, znajduje się aktualnie Train Rush, który oceniony jest na razie nielicznie, no ale jest na poziomie 4,00, więc mniej więcej już wiecie, w jaką ciężką grę ekonomiczną wchodzicie. To jest również gra, która będzie wymagała od Was dość dużego czasu przy opanowaniu zasad, ale też dużo czasu, żeby w tę grę zagrać. W grę może zagrać maksymalnie 4 osoby i na każdą osobę będziemy tutaj potrzebowali, jak mówi instrukcja, 60 minut, czyli w pełnym składzie, tak jest, 240 minut jest nam potrzebne. Sporo.
Zobaczmy, jak to wygląda. Tak więc na początek będziemy musieli rozłożyć planszę, która jest standardowej wielkości, dzięki czemu zobaczymy wszystkie już nasze piękne steampunkowe klimaty. Poza tym wszystkim mamy jeszcze jedną planszę, która jest planszą pomocniczą, no i właściwie występuje jako dopełnienie naszej planszy. Tak więc dokładamy tutaj kolejny element, dzięki czemu robi nam się no już coraz ciaśniej na takim dosyć sporym moim stole. A jeśli w grze będzie chciało wziąć udział pełen skład, czyli 4 graczy, mamy jeszcze plansze, które również do małych się nie zaliczają, więc będziemy musieli te plansze porozkładać. Więc jeśli miałbym tę grę porównać do czegoś, co zajmuje podobną ilość miejsca lub nawet większą, to jest to świat dinozaurów, który pożre wasze miejsce. Jezu, ale suchar. I ktoś w tym miejscu jeszcze powie, nie no Piotr, to przecież wcale ta gra jeszcze dużo miejsca nie zajmuje. No tak. <laughs> Ale zapomnieliście jeszcze o zawartości pudełka, ponieważ wszystko gdzieś musimy zorganizować, a tego jest sporo. To już wiecie, że gra dużo zajmuje, a co z tymi zasadami? No właśnie, zasady są może i liczne w tej instrukcji, ale kiedy sobie je przeczytacie, i polecam wszystkim osobom, które będą brały udział w zabawie, przeczytanie tej instrukcji, natomiast kiedy już zaczniecie grać po 3 rundach, gra jest na tyle intuicyjna, że spokojnie za rączkę będzie Was prowadziła. Wszystko logicznie jest rozmieszczone, więc czy ilość miejsca, tudzież zasady są problemem? Nie, ponieważ jest to gra, która po prostu jest adresowana do ludzi, którzy <laughs> mają duże stoły i po prostu lubią tego rodzaju ciężkie gry, w które można się wkręcić i w tym wkręceniu pływać jak ryba w wodzie. To jest po prostu gra dla ciężkich eurograczy. Dobra, to teraz na szybko opowiem Wam, jak działa rozgrywka. Zacznijmy sobie od pierwszej fazy. Najpierw mamy fazę licytacji, gdzie będziemy się licytować o to, kto będzie pierwszym graczem. W tym celu każdy z graczy wybiera sobie jakiś tam mipelek i w tajemnicy go sobie odsłaniamy. Bardzo proszę, żółty ma ósemkę, ten ma czwóreczkę, tak więc to żółty był teraz lepszy i jest pierwszym graczem. Kolejna faza to faza lobowania i w kolejności, którą sobie wcześniej ustaliliśmy, będziemy te mipelki przenosić na planszę. No i teraz ten element planszy będzie wpływał bezpośrednio na ten element, czyli jeśli umieścimy sobie tutaj, patrzymy, co koresponduje, jaka ikonografia z tą, którą mamy tu i będziemy po prostu podnosić nasze wskaźniki. Jeśli będziemy umieszczać nasze pola na pierwszych polach, będzie się to wiązało z natychmiastowym bonusem. Im wyżej jesteśmy, tym więcej możemy na przykład otrzymać znaczników inwestycji, waluta gry, która za chwilkę nam się przyda, możemy otrzymać więcej znaczników węgla, możemy więcej załadować naszych wagoników albo rozładować, lub po prostu nasza lokomotywa może więcej takich wagoników ciągnąć. W kolejnej fazie, czyli fazie przychodu, będziemy korzystali z naszych inwestycji, czyli z lobbystów, których wcześniej wysłaliśmy do poszczególnych państw, czyli znowu tak jak w życiu. Żółty może wziąć sobie dwa znaczniki inwestycji, fioletowy 1, fioletowy dwa znaczniki węgla, żółty 1 i moglibyśmy sobie teraz załadować jeden nasz wagonik, aczkolwiek one są pełne od początku gry, więc na razie nic nie zrobimy. W fazie inwestycji będziemy inwestowali, czyli pora pozyskane wcześniej znaczniki inwestycji zainwestować na tym polu i teraz na nim się będziemy skupiać.
Jak więc widzicie, wszystko jest na razie proste, logiczne i wbrew pozorom nie takie trudne. Tak więc wydając odpowiednie znaczniki będziemy mogli wywrzeć efekt na tej planszy albo na swojej planszy, czyli będziemy mogli pozyskać węgiel. Jeśli nasza lokomotywa, ponieważ ona się będzie tutaj poruszać, jest w odpowiednim miejscu, czerwonym, zielonym lub niebieskim, będziemy mogli sobie budować w tych miejscach albo takie magazyny, albo takie składnice kolejowe, które będą dawały nam dodatkowe opcje w rozgrywce. Będziemy mogli sobie na przykład poruszać naszą lokomotywą, która już widzicie, że musi się poruszać, ponieważ dzięki temu będziemy wykonywali pewne akcje. Będziemy mogli wymieniać nasze podstawowe wagoniki na te, które są odsłonięte i jeśli będziemy taki wagonik wymieniali, to niestety stracimy to, co na tym wagoniku jest, ale dzięki temu będziemy mogli więcej na niego wpakować i wypełniać lepsze kontrakty. Będziemy również mogli dobierać sobie dodatkowe karty akcji lub na przykład instalować takich beznumerkowych agentów na tych polach dolnych i dzięki temu na końcu gry będziemy mogli uzyskiwać pewną przewagę, co da nam pewien efekt punktowy. Te elementy położone niżej nie będą powodowały naszego rozwoju. Tak więc inwestujemy! Następna faza to faza ruchu, w trakcie której będziemy wybierali jedną z kart i będziemy wprawiali nasze lokomotywy w ruch, jeśli jeszcze wcześniej tego nie zrobiliśmy. Będziemy wykorzystywali od góry do dołu nasz ruch. Pierwszy jest darmowy, za każdy kolejny będziemy musieli zapłacić węglem i jeśli wykorzystamy wszystkie elementy ruchu, to otrzymamy z danej karty bonus. Kiedy będziemy się poruszać, zawsze zgodnie z ruchem wskazówek zegara, będziemy mogli sobie czasem wybierać drogę albo tu, albo tu. Jeśli pojawiłbym się tu i stanąłbym sobie na określonym polu, dostałbym bonus takiej bocznicy. Po jego wykorzystaniu bym musiał dolosować kolejny nowy, który znajdzie się w tym samym miejscu. Jednak nasze lokomotywy w miastach mogą robić coś więcej. Jeśli jako pierwszy dojadę do miasta, biorę sobie najwyższą wartość punktową, co za chwilkę sobie zaznaczę na moim torze punktowym i mogę zatrzymać sobie ten znacznik, ponieważ ten znacznik mogę wydać jako bonus ruchu. Więc fajny bajer. Lub w mieście, jeśli mamy wbudowany magazyn i jest taka składnica kolejowa, to mogę zrobić coś więcej. Dojeżdżając do takiego miasta, mogę wykonać akcję zatrudnienia kontrahenta, czyli biorę sobie takiego zielonego ludzika i automatycznie podnoszę się na torze kontrahentów w odpowiednim kolorze miasta. Jak pewnie idzie się domyśleć, im dalej jestem na wszystkich tych polach, tym więcej punktów mogę uzyskać na koniec gry. W mieście możemy też podpisywać kontrakty, czyli jeśli wjechałem do jakiegoś konkretnego miasta, co zaznaczone jest tutaj, jakie to musi być konkretne miasto. Jeśli w takim mieście się znajduje i jest kontrakt na na przykład zielony i czerwony znacznik, a ja przypadkiem mam wagon z tymi surowcami, to mogę podpisać ten kontrakt, zabieram sobie to coś, otrzymuję z automatu 3 punkty i dolosowuję kolejny nowy kontrakt. W fazie tej możemy wjechać jeszcze w dwa miejsca. Na przykład możemy wjechać na czarny rynek i pozbywać się części naszych surowców. Oczywiście, co zależne jest od liczby naszego wyładunku z naszych wagonów, co też czasami się opłaca. Lub kiedy wjedziemy na bocznicę kolejową, będziemy mieli możliwość znowu przesunięcia się na tych torach, jeśli oczywiście będziemy mieli odpowiednią infrastrukturę zbudowaną w stacji, w której chcemy coś konkretnego zrobić.
Następna faza to faza misji. Teraz gracze zgodnie z kolejnością, którą mają przyjętą na tę rundę, będą mogli zagrywać taką jedną kartę misji przed siebie, będąc w konkretnej strefie odpowiedniego koloru i będąc w odpowiednim mieście, w którym mamy ten znacznik do wzięcia. Jeśli tak jest, możemy sobie tę kartę wyłożyć przed siebie, zabrać znacznik i pod koniec gry będziemy się mogli cieszyć odpowiednią dodatkową wartością punktów, jeśli będziemy mieli wypełnioną daną misję jak najlepiej. I właściwie tyle. Teraz przechodzimy do kolejnej fazy, czyli fazy porządkowania, gdzie czyścimy znaczniki inwestycji. Wszystkie karty akcji, które były rozłożone obok, skąd dobieraliśmy po zagraniu karty akcji kolejną kartę, będą usuwane i będziemy dobierali kolejne 5. I następnie możemy już sobie przejść do fazy punktacji. Faza punktacji jest to faza, w której otrzymujemy to, co mieliśmy zgromadzone w trakcie rozgrywki, ale również sprawdzamy, jak wygląda przewaga na poszczególnych torach. Każdy z tych torów będziemy analizowali oddzielnie i im więcej znaczników ma tutaj dany gracz, będzie otrzymywał 6 za pierwsze miejsce, 2 za drugie miejsce. Kolejne elementy to im dalej jesteśmy na tym torze, też otrzymujemy 12 lub 6 punktów. Jeśli mamy wszystkie znaczniki miast przeniesione, otrzymujemy 10 punktów. Będziemy otrzymywali również punkty za zrealizowane kontrakty dodatkowe, czyli jeśli w danym regionie zrealizowaliśmy kontrakty o większej liczbie przewiezionych towarów, czyli tutaj fioletowy łącznie 4, no żółty poszalał, bo ma łącznie 9, no to ten gracz żółty otrzyma 12 punktów, a fioletowy otrzymuje 6 punktów i tak będziemy sobie dodawali tutaj poszczególne punkciki. Więc wszystko w grze jest totalnie istotne i trzeba te punkciki gromadzić. Na koniec jak zwykle kilka słów podsumowania, tym razem gry Train Rush i zaczniemy sobie od porównania tej gry do sztuki. I teraz o co chodzi? Dokładnie zrozumcie, <laughs> zanim cokolwiek jeszcze będziecie pisać. Otóż sztuką jest zaprojektować i napisać instrukcję tak, żeby po jej lekturze, mimo że trochę możemy być przerażeni, kiedy wchodzimy sobie do gry, ta gra również jest tak zaprojektowana z dużą kulturą dla osoby, która będzie użytkownikiem tej gry, że kiedy rozegramy sobie 2-3 rundy, wszystko jest logiczne, fajnie dopasowane, nie jest takim totalną abstrakcją, że pewne zasady wychodzą, nie powiem z której części ciała. Tutaj ta kultura naprawdę jest widoczna, ktoś myślał lub po prostu mu tak wyszło, kiedy projektował tę grę, że nie projektuje tej gry dla siebie, tylko dla kogoś, kto tę grę będzie grał. Sztuka tutaj ma to do siebie, że czasami dzisiaj widzimy różnego rodzaju twórczość, obrazy naszych nowoczesnych lub nie naszych artystów. Ja totalnie tego nie rozumiem, a jeśli powiem, że nie rozumiem i coś mi się nie podoba, przez krytyków, tudzież wyznawców danej tutaj osoby tworzącej daną sztukę, pewnie byłbym uznany za chama, prostaka, głąba, który się nie zna. Tutaj na szczęście to połączenie kogoś, kto pisze, projektuje grę, zostało zrobione tak, że ktoś chyba to zrobił bardzo dobrze pod osobę, która będzie tego użytkownikiem, co w planszówkach niestety coraz częściej widzę pewne rozjazdy, szczególnie osoby, które mają jakieś tam nazwisko uznane, no to właśnie projektują tak, jak dzisiaj współcześni artyści tworzą sztukę. Ja jestem artystą, a ty chamie musisz to zrozumieć, jak nie, to się nie znasz. Więc tutaj na szczęście ta kultura została zachowana.
Jeśli chodzi o rozgrywkę, sami widzieliście, jest to tytuł nieco bardziej zaawansowany, nie jest to tytuł, który jest, przynajmniej tak mi się wydaje, dla osób, które zaczynają przygodę z planszówkami, na pewno nie. Jeśli lubicie ciężkie tytuły, zdecydowanie spróbujcie. Jeśli lubicie średnio zaawansowane tytuły, spróbujcie przeskoczyć na nieco wyższy bieg. Na pewno ta gra da Wam troszeczkę po głowie. Grę, muszę przyznać, przygotowuję się koszmarnie. Za każdym razem, kiedy mam tu rozłożyć tę grę, no po prostu łapię się za głowę, bo albo skończymy w takich różnych folijkach, które kiedy będziemy otwierać, otwierać, no to będzie nam to się łatwiej uzupełniać na planszę, ale tego drewna jest sporo i tu umieść, tu umieść, tu umieść, później też trzeba poskładać, tutaj posegreguj. No zasadniczo wieś padaka, daj pan haka, ale no, kiedy już to rozłożymy, a znam też tytuły podobnej ciężkości, które rozkłada się ciężej, więc to można na ewentualną obronę tej gry rzucić. Rozłożenie ciężkie, ale pewnie jeśli będą jakieś inserty lub sobie jakoś to lepiej niż ja zorganizujecie, pewnie będzie Wam to szło całkiem dobrze. Gra ma bardzo duży potencjał regrywalności, gdzie za każdym razem coś innego będzie działo się na planszy. Czasem miałem takie wrażenie, że jak mój super plan, ponieważ w tej grze trzeba planować trochę jak w szachach, gdzie nie planujemy jeden, dwa ruchy do przodu, bo przegramy bardzo szybko, tylko musimy wiedzieć, że ok, tu będzie zbudowane to coś, tutaj będę miał jakiegoś pomocnika, tutaj mam taką naszą specjalną kartę, która da mi możliwość punktowania, więc w odpowiednim czasie muszę kogoś wyprzedzić, żeby być na tej stacji, ale wcześniej muszę sobie te elementy podnieść tak, żeby móc z tego skorzystać. I nagle coś się dzieje, że ktoś nam plan zepsuje i no i lipa. I w tym momencie trochę czułem taki potem gonienie, jak pies za własnym ogonem, żeby uzupełnić ten plan, zrobić coś nowego, co miałem pewne problemy. Na szczęście gra daje nam tyle różnych sposobów na punktację, a to za to, a to za to, a to za to, że czasami możemy być sami zaskoczeni, że w danej grze skończyliśmy na <laughs> pierwszym albo na ostatnim miejscu. Przynajmniej ja miałem takie problemy, ale to już zależy prawdopodobnie od gracza. Słuchajcie, Train Rush jest to tytuł, który jest tytułem bardzo rozbudowanym, który jest tytułem dobrze zaprojektowanym, który ciężko się przygotowuje i czasami mam wrażenie, że mamy taki element gonienia za własnym ogonem, ale jako całość no naprawdę dawno nie bawiłem się tak dobrze w taki tytuł, a to właśnie przez między innymi kulturę zaprojektowania tej gry, ponieważ wszystko logicznie było tak zaprojektowane, dzięki czemu nawet kiedy jakiś czas nie grałem w tę grę, kiedy wszedłem, to jest dosyć istotne przy tego rodzaju grach, bo zazwyczaj kiedy taki ciężki tytuł mamy dosyć długo na półce i go nie wyjmujemy i nagle wyjmujemy i nagle chcemy przeczytać instrukcję i nagle nas uderza: o nie, o Boże, nie, nie, nie będę tego czytał i bierzemy sobie jakieś proste gry. Tutaj nie miałem tego wrażenia, ponieważ kiedy go rozkładałem, kiedy spojrzałem sobie na pewne elementy, przeleciałem lekko instrukcję, stwierdziłem, okej, dobra, w miarę pamiętam, a co nie trzeba, to będzie logiczne i jakoś damy radę. Naprawdę bardzo przyjemna rzecz nam się tutaj w kraju zaprojektowała.